Proszę Państwa, oto jest pytanie, co ma wspólnego odkurzacz zwykły z katarem u dziecka? Pani Małgorzata Gębzała z dwójką dzieci i z mężem, witamy Państwa. I pan doktor Marcin Broda, otolaryngolog, czyli specjalista od wszystkich historii związanych tutaj z nosem.
Tak, tak.
Pani Małgosiu, pozwoli pani, że ja włączę odkurzacz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witaj, zobacz, co tu się będzie działo. Jest. Jak Państwo widzą, zdejmujemy tą rurę i podaję pani.
Aspirator.
Poproszę włączyć. Poproszę włączyć, bo musi nam działać. O, tak. Jesteśmy dobrze? O. Tak jest. Jesteś. Dobra. Weszło.
Weszło. I teraz trzymamy.
Czy nic złego się nie stanie?
Nic, y, nic złego się nie stanie, ale u dzieci starszych. Proponuję to wykonywać y, dzieciom przynajmniej w trzecim roku życia.
Nie wcześniej.
Dla, nie wcześniej, dlatego że ten aspirator ma dużą siłę ssącą i takim małym dzieciom mógłby podróżni-, podrażnić śluzówki noska, także nie byłoby to bardzo bezpieczne.
Tak. Czyli małej nie będzie pani tego teraz robić.
Nie, nie.
A czy możemy u syna sprawdzić?
Tak.
On jest odważny i się nie boisz?
Nie boi się. Już próbowaliśmy. No, przykładamy nosek.
O!
O, i tam coś wyciąga. Ale nosek jest czysty, więc nic nie
I wyciąga. Druga dziurka.
Aha.
wyciągnie. Drugą dziurkę. I też tutaj nic nie wyciąga, nic się nie dzieje.
Czysty nos.
Nic nie bolało cię, Kubusiu? Nie.
Wyłączmy odkurzacz i wszystko jest okej, tak. Czy to jest bezpieczne? Jak to działa, słuchajcie?
Tak jak już powiedziałam, u starszych dzieci jest to bezpieczne. Z tym, że żeby tak naprawdę wyczyścić ten nos porządnie dziecku, który ma katar, przypuśćmy, że jest to dziecko czteroletnie, wtedy najlepiej jest kupić w aptece sól fizjologiczną lub taką wodę morską, wpuścić do noska, poczekać chwileczkę, aż tam się wszystko ładnie w tym nosku udrożni i w tym momencie takim aspiratorkiem wyczyścić ten nosek.
Aha. Mhm. Mhm. I ta siła ssąca odkurzacza nie jest niebezpieczna?
Powiem tak, ja akurat no, nie polecałbym może tej metody, nawet dla, dla dzieci starszych, bo dzieci starsze, tak mniej więcej już nawet od trzeciego, czwartego roku życia, to mo można jakby poradzić sobie z, z katarem, bo już mają tą możliwość wydmuchania z nosa. Można jakoś tutaj z nimi ćwiczyć to, żeby sobie same już wydmuchiwały z nosa, pomagać sobie oczywiście, jak pani już wspomniała, preparatami wody morskiej, czy u mniejszych dzieci preparatami izotonicznej soli fizjologicznej, które jakby rozrzedzają tą wydzielinę.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Mało tego, czasami u malutkich dzieci, kiedy zakropli się nawet tym roztworem soli fizjologicznej bądź tym preparatem wody morskiej, odruchowo jakby przez kichanie ta wydzielina się może jakby ewakuować z noska. Przy...
Ładnie to pan ujął, może się ewakuować, ale wydaje mi się, że, że kichanie nie zastąpi takiej mocy.
Tak. Nie, nie, oczywiście, ale są te, tutaj te aspiratory też innych firm. No zresztą tutaj tego aspiratora nie trzeba koniecznie używać do odkurzacza. Można go użyć też jakby, bo tak jakby przeznaczenie tych, ja przynajmniej odbieram tych aspiratorów jest takie, żeby w sposób taki no, skuteczny oczyścić nosek i to jest oczywiście bardzo dobra rzecz, ale jakby mama ujmuje to w usta i wyciąga z noska dziecka tą, tą końcówkę, przystawiając tak jak tutaj u tego starszego chłopca, swoją siłą ssącą jakby ust, prawda?
Aha. Mhm. Mhm.
I, i wtedy to jest bezpieczne, bo jakby możemy regulować sobie tę, tą, tą siłę ssącą.
Mhm.
Ale pani, pani Małgosiu jest absolutnie za tą metodą.
Ja nie, nie, nie.
Sprawdziła się.
Jeżeli chodzi o odkurzacz u takich małych dzieci, to nie.
Rozumiem.
No, ja ten aspiratorek testowałam na zasadzie, tak jak mówię, jedną końcówkę włożyłam do ust, drugą jej przyłożyłam do noska i na zasadzie tak jakbyśmy pili napój ze słomki, prawda?
No tak, to co pan doktor mówił.
Mhm. Mhm.
Tak, tak.
Tutaj i fajnie nosek oczyszcza.
Wyciągamy. A co to jest jeszcze tutaj taki dziwny, proszę pokazać.
To jest też taki aspirator, ale Ola go się bała.
Mhm.
Jak była mała, miała dwa miesiące, jak jej przyłożyłam to do ust i włączyłam, ten dźwięk ją przestraszył
Aha.
Mhm.
i to może przedmiot, że jej tak przykładam do noska.
Aha.
Ona teraz jest starsza i chwyta to do buzi, bo wszystko <laughs> bierze do buzi.
No tak. Aha.
Teraz traktuję to jako super zabawkę.
Jako zabawkę,
No ale maluchy
Tak.
tak.
mają często katar, czyli pytanie jest takie, co robić, kiedy taki maluch, który jeszcze sam nie umie wydmuchać noska, pozbył się kataru?
To właśnie tutaj to, co pani wspomniała, zastosowanie preparatów albo wody morskiej, albo tej soli fizjologicznej, żeby rozrzedzić tą wydzielinę. Właśnie ten odruch kichania też pomaga. No i te aspiratory jak najbardziej polecam. Jeśli ten katar oczywiście, bo trzeba też tutaj zaznaczyć, że katar może mieć różne tło. Może być, mieć tło infekcyjne, może mieć tło na jakieś nietolerancje na przykład pokarmową, jakieś tło uczuleniowe.
Mhm. Mhm.
Bądź też związany z jakimiś warunkami fizycznymi, zmianą wilgotności w otoczeniu i tutaj trzeba jakby tutaj to zróżnicować, czyli, czyli ustalić jakby co, co, jak, co jest przyczyną kataru.
Mhm.
Ale naprawdę tak objawowo można, można to stosować i polecam, bo szczególnie u małych dzieci, które są e, karmione piersią, one oddychają przez nos i jakby e, drożność nosa jest bardzo ważna, bo jakby no przestają jeść, nie chcą, prawda,
A czy... Mhm. Ważne, tak.
Mhm.
tutaj przystawiać się do piersi.
Ale pan nie, nie, niesamowicie zaintrygował pani, państwo także Michała, bo widzę, że już spodobały się zabawki Michałowi.
Tak. Tutaj się wymienia
Michałku, dobrze się
Bardzo
balonikę.
czujesz? Nie bierzecie żadne przeziębionko?
dobrze. No troszkę z gardłem miałem kłopoty.
No ale pięknie mówisz, dajesz radę. Baryton ci działa cały czas.
I takie maluszki, pamiętajmy, że jeżeli zakroplimy wodę morską takim maluszkom, kładźmy je od razu na brzuszek.
Obniżony głos.
Wtedy ładnie ściąga się i spływa ten katarek.
Mhm. Bardzo pięknie dziękujemy, że tutaj rodzinnie państwo do nas przyszli podzielić się swoimi doświadczeniami. Dziękujemy.